Skąd się biorą incele? Incel to skrót od angielskich słów involuntary celibate, czyli tak zwany celibat mimo woli. Terminem tym popularnie określa się osoby mające problemy z nawiązywaniem relacji, przede wszystkim seksualnych. W kontekście inceli mówi się też często o subkulturze internetowej, która łączy mizoginię wynikającą z niemożności sprostania współczesnym kanonom męskości i atrakcyjności z pewnego rodzaju relacyjnym nihilizmem. Incele z definicji postrzegają siebie samych jako osoby nie będące w stanie znaleźć partnera, wejść w związek lub uprawiać seksu, mimo że tego pragną. Często pisze się też o tym, że w społecznościach internetowych zrzeszających tak zwanych inceli często pojawiają się hasła i wypowiedzi przesiąknięte nienawiścią do większości kobiet, nawołujące nawet do przemocy wobec nich. I oczywiście jestem w stanie uwierzyć, zresztą widziałem też tego typu, tego typu wypowiedzi, tego typu screeny, screeny z różnych forów i tak dalej, ale też jest dużo osób, które, które gdzieś identyfikują się jako incele, które mogą podchodzić pod to zjawisko, ale absolutnie nie podzielają aż takich poglądów, więc myślę, że generalizacja stwierdzająca, że wszyscy incele myślą w taki sposób, byłaby jak zwykle dość krzywdząca, choć oczywiście ten najbardziej radykalny odłam na pewno istnieje. Myślę jednak, że warto i tego chciałbym się podjąć w dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku, żeby spojrzeć szerzej na to zjawisko, które może dotykać w mniejszym lub większym stopniu bardzo wielu, szczególnie młodych mężczyzn. Dlatego jeżeli jesteście ciekawi, skąd ten cały incelizm może się brać i jak się z niego wydostać, to zapraszam Was na materiał. A po więcej psychologicznej wiedzy, filozoficznych rozważań i dyskusji, poleceń literackich, a także podsumowań najciekawszych informacji z odcinków zapraszam Was też na mój profil na Instagramie. Ten profil to Człowiek Absurdalny. Rozdział pierwszy. Kryzys okresu dojrzewania. Chociaż nie można powiedzieć, że incelami są tylko bardzo młodzi, nastoletni mężczyźni w okresie dojrzewania, to jednak znalezienie się w tej sytuacji, kiedy człowiek traci absolutnie wiarę w to, że może znaleźć dla siebie partnera, satysfakcjonującego dla siebie partnera, wynika z nieporadzenia sobie z pewnego rodzaju kryzysem, z którym tak naprawdę zmagają się wszyscy młodzi ludzie w wieku nastoletnim w okresie dojrzewania. Dojrzewanie to generalnie bardzo trudny czas. Przechodzi się wtedy dość silny taki kryzys tożsamościowy. Człowiek odkrywa, kim jest, buduje swoją samoocenę bardzo mocno w tym okresie, buduje swoją pewność siebie. Wiąże się to też z odnajdywaniem się w relacjach z innymi ludźmi, z tym, w jaki sposób postrzega się samego siebie, to co ma się do zaoferowania innym ludziom w tych różnorodnych bardzo relacjach, nie tylko tych romantycznych, nie tylko tych absolutnie seksualnych. W każdym razie praktycznie wszyscy, i chłopcy, i dziewczynki w tym okresie, nastolatkowie, Mają problemy związane z brakiem wiary w samych siebie, w swój wygląd. Mają mnóstwo różnych kompleksów, które oczywiście dużo z nich znika, jeżeli sobie pozytywnie z tym kryzysem poradzić, ale one też, część z nich zostaje gdzieś tam dalej na, na resztę życia. Dziewczyny, nawet jeżeli mają to poczucie, że ich wygląd przyciąga chłopców, przyciąga ich zainteresowanie, to będą miały różne inne obawy związane na przykład z tą, że ich osobowość, że ich charakter nie jest na przykład, nie będzie interesujący, czy że ma wiele różnych wad, więc przez te bardzo silne, trudne emocje przechodzi naprawdę większość. Nieliczni dość dobrze sobie z tym radzą. Zazwyczaj wiąże się to z bardzo takim dużym wsparciem, jakie otrzymuje się głównie od, od rodziców, czyli zależy to od tego, jakie warunki panowały w naszym środowisku domowym, choć nawet najlepsze warunki w domu, największe wsparcie, akceptacja, miłość rodziców też nie gwarantuje, że człowiek, młody człowiek przez tego typu trudne emocje, przez tego typu kryzys nie będzie przechodził. Muszę się przyznać nawet, że jak przypominam sobie swoje lata szkolne, nastoletnie, mój okres dojrzewania, to myślę, że gdyby gdzieś moja droga potoczyła się inaczej, to mógłbym nawet stać się takim stereotypowym incelem. Może nawet przez pewien czas, przez, przez ileś lat podchodziłem pod tą kategorię, choć nigdy tak tego nie nazywałem, nie trafiłem do żadnej społeczności internetowej inceli. Miałem jednak w sobie dużo takiej frustracji, dużo problemów związanych właśnie z relacjami z dziewczynami, choć miałem dużo znajomych, to miałem takie bardzo głębokie poczucie w pewnym momencie swojego życia, że jestem absolutnie nieatrakcyjny fizycznie, że dziewczyny, kobiety tylko na to zwracają uwagę, ewentualnie jeszcze na to, czy, czy mam pieniądze, a przede wszystkim w tamtym czasie bogatych jeszcze rodziców najlepiej, a nie miałem niestety, więc to też było jakimś źródłem moich kompleksów, więc miałem taką obawę, że nigdy nie znajdę sobie, nie znajdę osoby, która mnie pokocha, a przecież jestem całkiem inteligentny, mam dużo takiej wartości w sobie, potrafię, potrafię słuchać, potrafię być dobrym przyjacielem. Dlaczego nikt nie chce się mną zainteresować? Pewnie kobiety, dziewczyny są, są płytkie, są złe i tak dalej, i tak dalej. Mówię o swoich takich poglądach, postrzeganiu z tamtego czasu. To się na szczęście u mnie zaczęło bardzo mocno zmieniać. Jakoś udało mi się te relacje absolutnie satysfakcjonujące nawiązywać. I tak to wygląda też u większości ludzi. Nabierają gdzieś tej pewności siebie, nabierają tych umiejętności poznawania innych ludzi, poznawania płci przeciwnej, budowania z nimi różnych relacji, również tych seksualnych. Pytaniem jest, dlaczego niektórzy nie wychodzą z tego, z tych takich poglądów, z tego takiego postrzegania samych siebie, tylko jeszcze mocniej się w tym utwierdzają i w tym zostają, co może być bardzo poważnym kłopotem dla nich i źródłem cierpienia na całe dalsze życie. Rozdział drugi. Samospełniająca się przepowiednia i efekt bańki informacyjnej.
Problem z ludzkim umysłem dotyczący tak naprawdę przeróżnych poglądów jest taki, że nasz umysł, bardzo nielubiący tak zwanego dysonansu poznawczego, czyli kiedy zdobywa informacje pokazujące mu, że jego przekonania do tej pory były błędne, uwielbia sobie znajdować potwierdzenia swoich własnych przekonań. I teraz jest w tym też bardzo, bardzo dobry. Jeżeli na przykład mamy taki pogląd, że nie wiem, kobiety są płytkie albo interesuje je tylko wygląd fizyczny, interesują je tylko na przykład dochody i tak dalej, i tak dalej, bardzo łatwo jest, koncentrując się tylko na tym, znajdować sobie przeróżne potwierdzenia, które jeszcze dodatkowo interpretując, nie zadając sobie trudu, żeby dojść do prawdziwych źródeł różnych sytuacji, możemy właśnie interpretować jako takie ciągłe potwierdzenie tej postawionej przez nas już na wstępie tezy. Jeżeli wchodzimy w jakąkolwiek relację, rozpoczynamy jakąkolwiek może znajomość bardziej, z takim nastawieniem, że na pewno się nie spodobamy drugiej stronie pod kątem naszej atrakcyjności fizycznej czy naszego statusu społecznego, to też bardzo łatwo będzie odnajdywać sygnały i informacje, znów nie zadając sobie trudu, żeby je naprawdę zweryfikować, naprawdę zajrzeć w to głębiej, które będą potwierdzały ten nasz pogląd, będą nas tylko w nim utwierdzać. W dużej mierze internetowy charakter zjawiska incelizmu wiąże się jednak z jeszcze jednym dość dużym zagrożeniem, które tą samosprawdzającą, ten efekt samosprawdzającej się przepowiedni jeszcze w bardzo dużym stopniu nakręca. Mianowicie, znajdując się w takiej społeczności internetowej, na jakiegoś rodzaju na przykład forum, z innymi ludźmi o bardzo podobnych doświadczeniach, z innymi ludźmi dodatkowo odczuwającymi dużo negatywnych emocji, silną frustrację, złość i tak dalej, i tak dalej, powstaje tak zwany efekt w bardzo mocny sposób, efekt tak zwanej bańki informacyjnej. Czyli kiedy jesteśmy w takim miejscu, gdzie wszyscy tak naprawdę podają dodatkowo przykłady, które mają potwierdzać te nasze założenia, mają potwierdzać te nasze poglądy, no to tylko oczywiście utwierdzamy się w tym, że tak, tak dokładnie, dokładnie wygląda cały nasz świat, bo zewsząd jesteśmy bombardowani dokładnie takimi informacjami. Nie zwracamy uwagi, w jak bardzo takim gęstym filtrze, filtrze funkcjonujemy, który odcina nas w ten sposób od informacji, od informacji ze świata, które mogłyby zmienić nasze poglądy, które mogłyby nam pokazać, że na przykład świat jest trochę bardziej złożony. I teraz z jednej strony te społeczności w założeniach, tak się podkreśla, one miały służyć przede wszystkim wzajemnemu wspieraniu się. Kiedy jednak tam się pojawiają coraz bardziej radykalne poglądy i hasła, kiedy tam właśnie mamy odfiltrowane tylko te najbardziej negatywne przykłady, które też są przecież interpretacją i percepcją tych danych osób, ich przeżyć, tego, co ich spotkało ze środowiska, to bardzo łatwo, szczególnie jak się jest jeszcze młodym człowiekiem, Utknąć w tym i tak mocno, mocno zabetonować te swoje poglądy, co później jakby zostaje z nami tak naprawdę na lata i cały czas, jeżeli się funkcjonuje w tej społeczności, jest tylko kolejnym wzmacnianiem tego efektu w naszej głowie. Czy można jednak zmienić swoje myślenie i przede wszystkim swoją sytuację życiową, szczególnie w kontekście relacji z innymi ludźmi? Rozdział trzeci. Jak przestać być incelem? Jednym z fundamentów incelizmu jest pogląd, że kobiety w bardzo dużej mierze, dobierając sobie partnerów, zwracają uwagę na ich wygląd fizyczny, on jest absolutnie kluczowy, oraz ich status społeczny, pozycję społeczną wiążącą się głównie z posiadaniem materialnym, z zarobkami i tak dalej. I stąd wyciąga się dalej przekonanie, że jeżeli nie ma się tego wyglądu fizycznego na odpowiednio wysokim, zazwyczaj za wysokim poziomie, nie ma się tych środków materialnych, to nie ma się w zasadzie szansy na znalezienie związku, znalezienie partnerki na przykład seksualnej. I oczywiście można pracować ze swoimi poglądami, ale jeżeli chodzi o nasz wygląd zewnętrzny, to trochę jest tak, że wyglądamy jak wyglądamy. Nad nim też można, nad tym wyglądem pracować, można go korygować, ale niejako pewnego pułapu tego, jak będziemy odbierani przez innych ludzi, nie przeskoczymy. I czy teraz zamierzam powiedzieć osobom, które czują się nieatrakcyjne fizycznie, które nie są zadowolone ze swojego wyglądu, identyfikują się gdzieś tam z byciem incelami, że ten wygląd fizyczny nie jest ważny, że tak naprawdę jest duża grupa ludzi, duża grupa kobiet, która na ten wygląd nie zwraca uwagi. Oczywiście tak też nie jest. Wygląd fizyczny, dlatego żeby być atrakcyjnym dla drugiego człowieka, jest ważny, jest istotny. Jest też oczywiście jakaś grupa osób, która ekstremalnie duży, dużą uwagę przykłada do wyglądu fizycznego. Swoją drogą bardzo często jest tak, że osoby, które same mają dużo kompleksów na punkcie wyglądu fizycznego, bardzo mocną uwagę na niego zwracają u siebie, też równie mocną uwagę zwracają na ten wygląd, na przykład tylko na nim się koncentrują u drugiego człowieka, u płci przeciwnej na przykład. Ale to pomijając. O czym należy jednak pamiętać, to że wygląd fizyczny jest tej atrakcyjności, atrakcyjności dla potencjalnych partnerów, tylko jedną ze składowych. Chociaż potocznie mówimy, że ktoś nam się podoba, to często możemy nawet nie być świadomi, jak wiele w tym podobaniu się zawiera i nie chodzi tylko o wygląd twarzy, kształt tej twarzy, kształty ciała, ale też będzie tam mnóstwo takich elementów, jak na przykład sposób poruszania się tej osoby, pewność siebie pokazywana w mowie ciała, głos, to w jaki sposób ktoś się wypowiada, jaki ma rytm tego, jak się wypowiada.
zapach tego drugiego człowieka, to jak się czujemy przy tej drugiej osobie, to jak ta osoba się zachowuje, więc tutaj będzie bardzo dużo różnych elementów, które tak naprawdę nie są związane tylko i wyłącznie z tym, jak wygląda nasze ciało, jak wygląda nasza twarz. Kiedy wszystkich tych dodatkowych elementów jesteśmy pozbawieni, na przykład w różnych badaniach, kiedy ocenia się atrakcyjność drugiego człowieka tylko na podstawie na przykład jego zdjęcia, to rzeczywiście u ludzi można zauważyć pewnego rodzaju preferencje, kształtują się pewnego rodzaju kanony, co jest atrakcyjne, a co nie. Kiedy jednak dochodzi do prawdziwego spotkania z drugim człowiekiem, to, to aż jest fascynujące, jak nasze przeróżne różnice indywidualne, jak nasze osobiste preferencje sprawiają, że na przykład jedna osoba może nam się wydawać szalenie atrakcyjna i ta sama osoba może być zupełnie nieatrakcyjna, zupełnie niepociągająca dla innego człowieka. Dlatego warto zwracać uwagę, jak bardzo to będzie różnorodne i jak należy unikać tutaj zbędnych, krzywdzących generalizacji. Drugą kwestią, dość mocno poruszaną przez środowisko inceli, jest oprócz wyglądu zewnętrznego, oprócz atrakcyjności fizycznej, kwestia statusu społecznego, który głównie łączy się z posiadaniem tej pieniędzy, z zasobnością portfela. I teraz tutaj znów popełnia się ten błąd, że ten status społeczny spłyca się tylko i wyłącznie do tego, ile ktoś ma tych pieniędzy, jaka tam liczba funkcjonuje na koncie i co za nią można kupić. Oczywiście będą osoby, które ekstremalnie dużą uwagę będą zwracały tylko na ten aspekt, ale generalnie my ludzie zwracamy uwagę na swój status społeczny, między innymi dlatego, że wyciągamy z niego przeróżne wnioski na temat danego człowieka. Na przykład, czy jest to osoba pracowita, cierpliwa, kreatywna, która potrafi do czegoś dojść, zaradna życiowo, która potrafi ogarnąć swoje własne życie i tak dalej, i tak dalej. Dlatego często twierdząc, że na przykład dla kobiet u mężczyzn tylko i wyłącznie atrakcyjne jest to, ile taki mężczyzna ma pieniędzy, to znów jest absolutnie błędna generalizacja. Czy nie jest też jednak tak, co się krytykuje w środowiskach, w społecznościach inceli, że nasz świat coraz większą uwagę zwraca właśnie na wygląd fizyczny, na tą zewnętrzność naszą, zwraca na takie, na takie dość płytkie rzeczy, jak to, co posiadamy, jaki mamy samochód, gdzie jeździmy na wakacje i tak dalej, ile tych pieniędzy faktycznie mamy. I oczywiście nieraz mówiłem o tym kanale, jest tak chociażby przez media społecznościowe, że to takie dość płytkie postrzeganie innych ludzi, ono się nasila w nas przez te różne mechanizmy psychologiczne. Ale twierdzenie, że dotyczy to absolutnie wszystkich w różnym stopniu i że nikt z nas, na przykład żadna z kobiet, nie podchodzi do tego zagadnienia dużo bardziej refleksyjnie, jest też bardzo szkodliwą bzdurą, jeśli się w nią wierzy. Jak więc przestać być niejako incelem? Po pierwsze, to bardzo ważne, żeby zdać sobie sprawę, że na to, jak jesteśmy odbierani przez płeć przeciwną, przez kobiety, na to, jak atrakcyjni dla nich będziemy, ma wpływ dużo więcej elementów e, niż tylko nasza budowa fizyczna i zasobność naszego portfela. I to elementów, na które mamy wpływ, nad którymi, nad którymi możemy, a wręcz powinniśmy pracować, bo to są kwestie, które wiążą się po prostu z tym, że wiedziemy zdrowe, dobre życie. Druga bardzo ważna kwestia, z której naprawdę warto zdać sobie sprawę, to że kiedy ma się takie mocno negatywne poglądy wobec płci przeciwnej, na przykład wobec kobiet, które jeszcze są wzmacniane, tak cementowane, jak wspominałem, przez na przykład uczestnictwo w tej społeczności niejako inceli, to to jest bardzo mocno wyczuwalne przez drugą stronę. I teraz mało jest rzeczy tak odrzucających, tak zabijających naszą atrakcyjność, niż to, że druga strona będzie miała poczucie, że w nas jest pewnego rodzaju złość, frustracja, desperacja. Jeżeli na przykład kobieta podczas spotkania z mężczyzną, poznawania go, będzie wyczuwała, że w jego podejściu, w jego poglądach jest coś, co ją bardzo ocenia, potępia, jest takie wyjściowe, negatywne nastawienie do niej, to będzie absolutnie zabijać jej pociąg do tego mężczyzny. A to jest bardzo szybko, bardzo łatwo intuicyjnie tak naprawdę wyczuć, a jej zachowanie będzie tylko wzmacniało dalej ten pogląd. Mężczyzna nie wpadnie na to bardzo często, że to przez to, jak on był nastawiony, tylko będzie myślał, no takie są zapewne kobiety. Swoją drogą znajoma niedawno wyżaliła mi się z takiej sytuacji, że spotykała się z pewnym mężczyzną już, już dość długo, byli na, na, kilku, na kilku randkach i on jej zaproponował, żeby byli razem w związku i co ona na to? I ona powiedziała, że potrzebuje czasu, żeby się nad tym zastanowić. To się wiązało, wiązało z różnymi dość przykrymi doświadczeniami, które miała, miała wcześniej, ale rzeczywiście lubiła tego gościa, nawet wspominała mi o tym właśnie, że dostała taką propozycję, że, że no coś jest na rzeczy, że poważnie to rozważa. I teraz nie minął bodajże tydzień, po czym on napisał jej sporo różnych takich, wylał sporo różnych swoich żali, yy, troszeczkę wyzwał od tego, że ona się nie nadaje do związku, że jest niezdecydowana i tak dalej, i tak dalej. Pocieszając jej, pocieszając ją, zwróciłem uwagę, że no przynajmniej problem sam się rozwiązał, ale jak bardzo w takiej sytuacji on pewnie tylko wzmocni swoje poglądy takie negatywne na temat kobiet, ją tak naprawdę, co odstraszyło koniec końców, co zepsuło, to gdzie była pewna szansa na relację, no jego pewna frustracja i niecierpliwość w nastawieniu do niej. To brzmi czasami jak truizm, ale to jest absolutna prawda, która tak generalnie w równym stopniu dotyczy i mężczyzn, i kobiet, wszystkich, którzy mają problem z relacjami z innymi ludźmi, czują się nieatrakcyjni, nie potrafią w te relacje wchodzić, że naprawdę warto zacząć od siebie, popracować nad sobą. Często to się wiąże również z pójściem na przykład na psychoterapię, przepracowaniem różnych swoich lęków, różnych swoich blokad, swoich poglądów, pracowaniem nad swoją samooceną, nad pewnością siebie, nad tym poczuciem tej takiej swojej generalnej atrakcyjności i wartości. Rozwijaniem też przy tym wszystkim umiejętności bycia otwartym na drugiego człowieka, posiadania więcej empatii do niego, żeby uczyć się go słuchać, żeby uczyć się go tak rzeczywiście rozumieć. I przypomina mi się takie świetne zdanie kiedyś na, na billboardzie widziałem, ono mi się bardzo podoba, zostało ze mną, mam nadzieję, że zostanie do końca życia. Tam było mianowicie napisane, że ty się nie zmieniasz, świat się nie zmienia. Ty się zmieniasz, świat się zmienia. Dlatego wszystkim, niezależnie od płci, którzy mają jakieś problemy w relacjach z innymi ludźmi, chciałbym życzyć przede wszystkim otwartej głowy i refleksji, bo można bardzo wiele rzeczy znaleźć, z którymi można coś zrobić, zanim się skupimy tylko na tym, na co gdzieś tam nie mamy wpływu, co rzeczywiście jest problematyczne. Ale zapraszam Was jak zawsze do komentowania. Jestem ciekaw Waszych spostrzeżeń i przemyśleń, doświadczeń w tym temacie. Myślę, że jak zawsze może w komentarzach, z komentarzy wyjść jeszcze bardzo ciekawe uzupełnienie tego, co dzieje się w materiale. Zapraszam jeszcze raz na mój Instagram po więcej inspiracji, po jeszcze więcej różnych dyskusji, przemyśleń, bycia bliżej w kontakcie ze mną. Tam najczęściej swoją drogą odpowiadam, jeżeli, jeżeli mogę, na tym Instagramie w miarę, w miarę siedzę. Zostawcie subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robiliście, a chcielibyście wracać po więcej tego typu również materiałów. I do zobaczenia.